Cześć, oto przepis na pysznego tuńczyka z frytkami i sałatką podanego na talerzu. Możecie przyrządzić go sami w domu. Tuńczyka kupiliśmy na targu w Kalamacie w Grecji. Więcej filmów z, z Grecji już wkrótce na kanale. Zapraszamy na kanał. Oto targ, na którym kupowaliśmy. Tuńczyka kroimy w odległości około jednego centymetra na głębokość jednego centymetra. Dajemy go na rozgrzany olej po dwie trzy minuty z każdej strony. Frytki robimy oczywiście w międzyczasie, surówkę tak samo, aby danie podać w całości. Ja tuńczyka mocniej przysmażyłem z jednej i z drugiej strony, kilkukrotnie sprawdzając chrupkość. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Napiszcie, jak smakowały Wasze rybki na wakacjach. Zapraszam do subskrypcji i do usłyszenia w komentarzach.